Siemano, z tej strony WłodAR, witam Cię w kolejnym odcinku, w kolejnym gameplayu, gdzie pokażę Ci dzisiaj taki mój pierwszy win solo w Warzone 2 i zrobiłem to dzięki zestawowi, który pokazywałem w ostatnim odcinku, czyli RPK plus Fennec. Natomiast RPK delikatnie zmieniłem, co spowodowało to, że jest znacznie, znacznie mniejszy recoil. Zmiana celownika troszeczkę inaczej dostosowane, bez lufy, polecam sobie stestować tego builda. No i zobaczcie ten gameplay, bo wykorzystywałem tam takie ważne elementy, które właśnie mogą spowodować, że nawet i Wy możecie częściej wygrywać gierki. Przede wszystkim zajmowanie high groundu, granie pod ustawianie się na koniec. Dodatkowo wykorzystałem aktualnie taki chyba bug, który jest w grze, czyli gdy podniesiemy sobie loadout, możemy wybrać domyślne i bierzemy zwiadowcę i wtedy mamy taki bug, że ktokolwiek na mapie użyje BSP, wtedy my też mamy BSP, chociaż przez chwilę, takie zaawansowane, więc możemy dostrzegać przeciwników. Więc taktyka jest taka, że po prostu nie mamy tego BSP, ok, trzymamy pozycję, czekamy, nagle ktoś odpala BSP, my też widzimy, gdzie są wrogowie i obmyślamy wtedy plan, gdzie, którędy rotować, no i żeby fragować przeciwników, żeby fajnie się ustawiać. Zachęcam Cię do obejrzenia tego gameplayu, zaraz pokażę Ci buildy, no i do następnego.
Nad nami BSP wroga.
Stary, no jakby nie ma jednej dobrej miejscówki, trzeba polatać w różne miejsca i zobaczyć, co tam się tobie najbardziej spodoba, nie? Oh yeah. Mogłem przycelować, ale się bałem, kurde. O, żeż ty. Uuu, on miał kewy, ja nie. Ciekawe, czy to zlutowane. Trzeba to sprawdzić.
Oh yeah. Luki? Ta, mam wyłączone. Teraz jak najgorsze gówno przykampiłem.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Ale czasem trzeba, no. Jeszcze chcę kupić tylko sobie coś. Mogę kupić? Dziękuję. Tragiczne to podnoszenie tych itemów. To powinni w pierwszej kolejności naprawić, a nie, kurna. Naprawiałem ekspienie broni. Może coś bym postrzelał. Tak to bez sensu. Ale jakbym podleciał tam na budynek? Da?
Wróg w ruchu.
Wow, wow, wow. Przynajmniej jeden weźmiemy.
Oznaczam wroga.
Jeszcze reload nacisnąłem niechcący.
Problem z głowy.
O, on się z kimś cały czas tam klepał. Gdzieś tu jeden kolega powinien być. Bardzo chcę ten loadout. Bo to jest chyba dalej zepsute, nie? Że będę miał te BSP-ki. To by się bardzo przydało na solo. Teraz poczekamy, aż ktoś BSP odpali. Ryje banie, no ryje, to fakt. O! To będzie bot, czy to będzie typ? Typ. Jeszcze tu coś było widać.
No w ogóle bardzo krótko to BSP było, nie?
Nacieram tutaj.
Czemu to zniknął? Brudna bomba. Nie wiem, o co chodzi, ale tak.
Mamy tu wroga. Ruszam tam. Nacieram tutaj.
Gdzie ja ten znacznik dałem? A, tutaj, dobra. Co jest? To lotnik może.
Ruch.
To ja nie wiem nawet, o co chodzi.
Tajny obszar bezpieczny. Czysto.
Dobra, dalibyście BSPK jakiegoś. O. Ale co to typy znikają jakoś?
Wrogowie w sektorze.
Nie kumam. <laughs> A, no okej, dobra. Do toalety pasuje.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Wróg tutaj.
Mógłbym widzieć? Jest. Nie mogłem dziada trafić. No, w sumie mogę sobie podnieść to bounty. Bo ja i tak tam, wiesz, będę chodził tam, gdzie mi BSP pokaże. Nie będę specjalnie gdzieś tam gonił.
Zbliża się do was chmura gazu. Mamy cele zlecenia. Załatwić je.
Ruch.
Na razie to mam fajny high ground. Zobaczymy, jaka będzie kolejna strefa za te półtora minuty.
Siemano, Lincoln. <laughs> Jaka piwnica? Jeszcze nie ma piwnicy. Smacznego, kołak. No nie ma sensu się stąd ruszać, co nie?
Cel główny osiągnięty. Cele wyeliminowane. Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
O. No strefka jest teraz taka, że nie wiem, gdzie się trzeba będzie ustawić dobrze. Nie będzie jednej takiej dobrej kampy raczej, nie?
Ruszam tam.
Zbliża się gaz.
Szczerze nie wiem, co mam zrobić teraz. Gdzie iść? Czy na te budynki może?
Nacieram tutaj.
Tam też coś jest.
Gdzieś tu są.
O, w dupę. Jeszcze jest pode mną chyba.
Zostało 10, już prawie koniec. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ruszam tam. Wrogowie w sektorze. Nacieram tutaj. Wróg w ruchu.
Dobra, co mi więcej potrzeba w sumie, nie? Gdzieś tu powinien być blisko, ale ja go nic nie widziałem.
Została piątka.
A jego pokazało gdzieś tu.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona. Zbliża się chmura gazu.
Mój cień tam na dole widać, jak się ruszą, kurde. To mnie niepokoi.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę. Zbliża się do was chmura gazu.
Proszę o bliskie wsparcie powietrzne. Cel oznaczony.
Nie wiedzieli, z kim zadzierają.
W końcu! W końcu, kurna, w końcu pierwszy win solo! Aaaa!